Dobra, ogólnie niestety nie będzie live'a, będzie normalny odcinek. Ale zobaczymy, czy nowy sezon się włączy. Teraz powiemy sobie o leakach. Mówiono, że będzie anime Miauśniak, ulepszona Paradygmat, Gwen Stacy, czyli ta jakby dziewczyna Spidermana, taki żelowy misiek, jakiś tam czarny typos. Z takich rzeczy powracających to ten taki pojazd od golfistów, RPG, te takie samonaprowadzające, co możesz sterować nim. Mam nadzieję, że będzie duży update, bo na przykład w sezonie siódmym rozdziału drugiego to doszły dwie miejscówki w nowym sezonie i to nie było aż takie dobre. Mam nadzieję, że teraz Fortnite mnie zaskoczy. Mówiono jeszcze o jakichś chromatycznych broniach. No więc pójdźmy zobaczyć, czy Fortnite nam się włączy. Więc idziemy. Już jesteśmy. Teraz będziemy czekać. Już się włączy. Zobaczymy, czy teraz się włączy. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, czy uda się nam jakoś to tutaj zrobić. Może nie. Jest włączenie, jest włączenie. Dobra, trzeba kliknąć X. To trzeba chwilę poczekać. No, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, logujemy się. Chyba się udaje, chyba się udaje. Tak, udało się, udało się. Dobra, w następnym odcinku we wtorek pokażę wam, co się takiego nowego zmieniło. O kurde, dzieje się. Widzimy się we wtorek.